Po meczach w polskiej lidze przyszedł pierwszy pojedynek w Champions League. Mimo iż rywalki z francuskiego T T Joué Les Tours postawiły ciężkie warunki, to obrończynie tytułu wygrały to spotkanie trzy do zera. Już w pierwszej grze doszło do małej niespodzianki, Han Ying przegrała bowiem do pięciu pierwszego seta z He Li. Po tym jak potoczyły się kolejne sety, można jednak uznać, że był to tylko wypadek przy pracy. Liderka tarnobrzeskiej drużyny wygrała trzy kolejne partie, oddając rywalce łącznie dwanaście małych punktów. Nie po myśli tarnobrzeskich kibiców rozpoczął się również drugi pojedynek. Yang Xiaoxin przegrała bowiem dwa pierwsze sety z Audrey Zafir do siedmiu i dziewięciu. Kolejne dwie partie padły jednak łupem walecznej Chinki z monakijskim paszportem i o wygranej zdecydował tiebreak, grany do sześciu zwycięskich punktów. I w tej partii serca tarnobrzeskich kibiców mogły mocno zadrżeć. Yang Xiaoxin przegrywała bowiem już trzy do pięciu. Mistrzyni z Tarnobrzega wygrała jednak trzy kolejne piłki i cały mecz trzy do dwóch, dopisując drugi punkt na konto gospodyń. Emocjonalny roller coaster towarzyszył również ostatniemu pojedynkowi wieczoru pomiędzy Elizabetą Samarą a Nguyen Fu. Wymiana ciosów i wygrywane na przemian sety doprowadziły do tiebreaka. Ten świetnie rozpoczęła Samara, zapisując na swoje konto cztery pierwsze punkty. Kolejne trzy podania padły łupem rywalki z Francji i na ławce gospodyń zrobiło się nerwowo. Ostatecznie rozstrzygnięcie seta należało jednak do utytułowanej Rumunki, która zwyciężyła w tiebreaku trzy do dwóch, pieczętując tym samym pierwszą wygraną Enea Siarkopolu w Lidze Mistrzyń.
My już w tej chwili jesteśmy traktowani na takiej zasadzie, bij mistrza, prawda? Wszyscy z nami grają maksymalnie, każdy nas chce ograć. My musimy po raz kolejny, tak jak w, przez wiele lat dźwigamy to w Lidze Polskiej, udźwignąć w tej chwili już również w Champions Lidze status najlepszej drużyny Europy. Ale mecz był bardzo dobry, na bardzo wysokim poziomie. Bardzo dobra gra zawodniczki Liche z, z bardzo przecież naszą najlepszą zawodniczką Han Ying. To trzeba było wygrać, wyrwać. I pozostałe dwa mecze, które się rozstrzygnęły dopiero w tiebreaku. Także wynik jest świetny, trzy zero. Przeciwnik bardzo dobry, pokonany. Natomiast to też właśnie pokazuje, że to nie będzie tak łatwo do końca tych rozgrywek grupowych.
Dla trenera Necka środowe zwycięstwo było szczególne, w tym bowiem dniu twórca tenisowej potęgi z Tarnobrzega obchodził swoje sześćdziesiąte ósme urodziny. Nie mogło zabraknąć tortu i życzeń stu lat odśpiewanych przez kibiców.
Taka chwila refleksji, jeśli Państwo pozwolą, bo chcę dedykować to dzisiejsze zwycięstwo, no i podziękować Tarnobrzeżanom za tyle lat bardzo dobrej współpracy, za trzymanie kciuków, no i swoim zawodniczkom. Zgraliśmy się, świetnie współpracujemy i naprawdę jestem dumny z tego, że jestem w Tarnobrzegu tyle lat, z moich zawodniczek. No a już wiem, ile to już lat w Tarnobrzegu i trzeba będzie za jakiś czas pomyśleć o Trochę przekazaniu pałeczki albo zakończeniu już działalności w Tarnobrzegu.
Kolejne spotkanie w ramach fazy grupowej Champions League zespół trenera Zbigniewa Nęcka rozegra w najbliższą sobotę. Tarnobrzeżanki we własnej hali podejmą serbski T T C Nowy Sad. Mecz rozpocznie się o godzinie osiemnastej.